Dzisiaj gramy z Adrianem w Steep Steps. I jesteśmy na mapie Wild West, więc ruszamy.
Cześć! To działa? Przyszło to kliknąć.
Czekaj. Dobra, używamy szybowca. Okej. Hop. Dobra, idziemy.
To jest bardziej lotnia niż szybowiec, to chyba.
Chodź. I mam tutaj drabiny do dyspozycji i tymi drabinami musimy wchodzić jak najwyżej. Dobra. Chodź, Adi.
Spadła.
No.
Nawet nie możemy skakać.
Nie! I zawsze jak nam spadnie drabina, to musimy po nią iść na dół. Jak coś. Ja widzę, mam taki teraz fajny pomysł, teraz mu o tym powiem Adrianowi.
Step.
Ej, Adi, słuchaj, ja mam taki pomysł, słuchaj, ej.
O, jesteś.
Bo słuchaj, bo mój brat niedawno kupił sobie Robuxy, nie? Mógłbym ci dać te Robuxy, nie? Jak zwycięzca dostanie 100 Robuxów
Nie. Nie.
z jego konta. A czemu?
Nie, nie, nie będę. Nie.
Nie? To dobra, to czekaj. To ten, który wygra, nie? To ten dostanie... Albo dobra, to ten, który wygra, to ten jest lepszy od drugiego, dawaj.
Ale w tej grze też trzeba współpracować, Igor.
No dobra, ale ten. Kto pierwszy, kto w 15 minut wejdzie wyżej, to czekaj, to włączę timer. Dobra. Dobra. 3, 2, 1, start! Kto pierwszy wejdzie na górę? Haha! Dobra. O, dobra, jest. Haha. Dobra, jestem aktualnie na prowadzeniu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. To jest most, trzeba zrobić. Tak, dobra, udało się.
No nie, no ja nie umiem robić mostów.
To się naucz. Hop, dobra, kolejny most. Hop. Kolejny, udało się. Idziemy. Adi, na ilu metrach jesteś?
No stu.
Aha. <laughs> Jakoś cię nie widziałem, jak przechodziłem.
Ja już jestem na 43. Tak na razie? A ty? Tak na serio?
21.
Aha.
No bo, no nie, ja już tego nie przejdę, bo drabina mam za wysoko.
Ja się tam widzę, kto... O, patrzcie, widzę, to jest Adrian, zobaczcie tam. A gdzie mam myszkę.
Ale ja tego nie sięgnę już.
Ale co nie sięgniesz?
No bo to jest za wysoko niby.
Aha. No to musisz ten, wyjść z gry i dołączyć jeszcze raz. Aha, a teraz spadłem też na sam dół.
To jest bez sensu trochę.
No dobra, dawaj, dawaj.
Nie no, ja się nie ścigam.
Poczekaj, rozpoczniemy jeszcze raz.
A nie możemy w tamten parkour na dwie osoby?
No nie, dawaj tak, dobra?
No nie, bo mi co chwilę drabina będzie... No nie.
Dawaj, widzę, jednak namówiłem Adriana, gdzie jest Adrian? Adrian, chodź tu, chodź, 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 Adi, chodź. Ej, słuchaj, Adi, zróbmy takiego deala, okej? Zwycięzca dostaje całe diamenty, albo nie, połowę diamentów tego drugiego na serwerze Minecraft.
A ja nie mam.
No to ten. Ten, który przegra, musi zarapować coś z trzech słów, które wymyśli zwycięzca, dobra?
To nara.
Czekaj, jeszcze nie rozpocząłem timera, chodź, chodź tu na dół. Okej, 3, 2, 1, start! Lecimy. O ty jedna szujo. No, co tam? Co zrobisz?
No ty. No ty.
Co ja?
Nara. Ej.
Haha! Kurde. Ja się ciebie pozbyłem. Jak na razie. Dobra, do góry.
Do rury, do rury. Tam będą dwa szczury.
Kurde, chciałem go zwalić!
Nie!
Aha, idziesz w dół. Szybko, przewalaj się! Dobra, idziemy. <laughs> Okej. O nie, on już umie robić mosty.
Nie umiem właśnie.
No to się nauczysz po drodze.
No! No tych mostów się nie umiem robić.
Ja już jestem na 37 metrach.
No i spadło mi na sam dół, no.
A jestem na zerowych.
Oho. Ja nie mogę, ci tutaj na nas drabiny zrzucają.
Już przegrałem.
Poddajesz się?
No i tak już tego nie wygram.
Znaczy słuchaj, może jak teraz ja spadnę, to ja mam przekichane, jak teraz spadnę, nie?
No ty umiesz chociaż budować mosty.
Dobra, robimy to. Okej. Żyjemy jak na razie, widzowie. Jop! Okej, już mam pan prawie 50 metrów.
A ja znowu na 8.
Teraz tędy chyba. Gościu, jakiś się debil. Dobra, miałem tutaj gościa.
No i mi ta drabina spada za chwilę.
Dobra, już jestem na 60 metrach.
A ja na 21. Nawet nie w połowie.
Aha.
Bo tych mostów się nie da robić.
Dobra, lecimy. Pro gaming. O! O! Tu, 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 tu.
No i no, buduję te mosty.
Przewal się. Uuu, ja się.
Most na zerowych. I od znowu od nowa. Walkover. Walkover.
Co cover?
No, czyli poddaję się.
Poddajesz się?
No.
Okej.
Bo mi tak...
A ile go to trwało? 5 minut dopiero co trwało. Ale dobra, więc Adrian przegrywasz. I dobra, to czekaj, przejdę do ciebie.
Dobra, Adi. Więc teraz tak. Musisz zarapować coś. Czekaj. O YouTubie. O żabce. I o tabliczce.
Okej. Wstaję sobie z rana. Idę do Żabki. Kupuję hot doga. Wchodzę na YouTube'a, na kanał Ten Polski Dzieciak. Ej, jakie było ostatnie słowo?
Tabliczka drewniana.
I widzę, że na tabliczce jest napisane subskrybuj.
Okej, dobra. Więc teraz, Adi, teraz ty wybierasz jakąś grę, okej?
Co?
Teraz ty, Adi, wybierasz jakąś grę, w którą gramy, okej? To się odpieprza.
A ty już gdzie jesteś tak w ogóle? Co widzisz?
Nie wiem, wyżej jestem, a teraz scenkę dziwną.
O.
Okej. Pokémon? Co? Adrian, co ty zagrał o Pokémonach?
Nie wiem, losowe!
Aha. Type your name.
O, da się wyjść. Wyszłam z domu tego.
Okej. Dobra, to się nie zmieści, więc muszę napisać moją nazwę na Robloxie. Pieniądze. 0. Dobra.
Ciekawe, czy my będziemy mogli walczyć przeciwko sobie, skoro to jest na te Pokemony.
Oby. Dobra, co chciałem teraz robić? Wychodzę z chaty.
Wyjść z domu, tam są takie czerwone... O, chodź.
Czemu jakiś Jacek do mnie poszedł?
Do mnie też przyszedł, ale odszedł.
Sio Jacek, ja już cię nie chcę. Chyba mamy iść za Jackiem. Chodź. Mieliśmy pewnie ty też iść za swoim Jackiem.
To poczekaj chwilę.
Okej.
O, jestem i
Okej, digging site.
gadam z Jackiem.
Okej, więc profesora jeszcze nie ma. Dobra, to idziemy stąd. A to kto?
Stój, jakie tam rzeczy były? Jakaś kopalnia i inne takie rzeczy, co nie?
No, poczekaj, musimy iść do dig site'u, czyli ten, strefy kopalniczej. Tylko gdzie jest znowu strefa kopalnicza? O, tu jest kopalnia.
O, tutaj pewnie jest, bo to tak wygląda.
No, pewnie właśnie tam, dobra, idę.
Kamienie. Tak, to na pewno to.
Musi być tu. To wyciszę trochę tą muzykę, bo...
O. Ej, jakieś dwie osoby tutaj stoją.
A to są pewnie nasi starzy.
Chodź zobacz.
Mamy chyba z nimi pogadać.
Skipuję ich rozmowę.
Okej. To jest zbyt niebezpieczne, aby ktokolwiek tam szedł, co? Okej.
Idę za nimi.
Siema.
Idziesz za nimi?
Nie, wiesz co, ja teraz mam ten. Czekaj, teraz mam jakąś cutscenkę, coś mi gadają. Idę teraz za nimi, dobra.
Dojdziesz do tego Poke Center, czy co to tam jest. Tak to się nazywało.
Aha. Dobra, idziemy.
Ej, tu jest jakaś nowa osoba, czarny chłop. Hello, my name is Professor.
Adrian. Adrian mówi się ciemnoskóry, a nie czarny.
Ale on ma czarny garnitur, to jest czarny.
Aha. I co teraz? Okej. Cypres. O, piękne imię, kurde. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej.
O, mogę wybrać Pokemona na start.
Ja nie mogę, ale fajne! Co ja wezmę?
Którego wybierasz?
Czekaj, jest tu Pikachu albo coś?
Nie ma chyba. Nie ma.
Ja biorę żółwia.
Czyli Squirtla.
Turtwig. Się nazywa.
Ja biorę mojego standardowego, czyli jakiego żółwia? Torchic czy co?
Turtwig.
Nie wiem.
Taki żółw z kwiatkiem na górze.
To Bulbasaur, jak dobrze pamiętam.
Z roślinką. Nie, nie kwiatkiem. Co ja mam teraz zrobić?
Gadać z nimi trzeba, jak wybrałeś.
Okej, mam teraz eksplorować świat Pokemonów. Jupi. Okej, pan Pogorski, poczekaj.
O!
Dobra, ja...
Pierwsza walka!
Bitwa? Dawaj, okej, dobra, żółwiu, lecimy.
No. Charmander, zniszcz to Eevee.
Ewan!
Miotacz ognia!
Atakuj Ewana. Absorb. Po co?
Miotacz ognia jeszcze raz.
Kurde.
To było skuteczne.
Absorb. Fight. Tackle.
Kabum.
Jest! Pokonałem go! Mój Charmander ma 6. level!
Tackle.
Mam 200 hajsu.
Ja teraz będę tak bił te Eevee?
Muszę ją pokonać jakimś atakiem.
Ja sobie ciągle będę ją atakował, tak. Hop. Fight, tackle. Ciągle będę używał.
Dostałem jakiś klocek Lego.
Kurde, mój atak pada. Absorb zrób. Okej, ale mi da klapsa!
Przegrałeś?
Okej, teraz tackle.
Ej, poczekaj chwilę.
O ja cię nie! Turtwig mi zginął! Ty Jacku Placku jeden.
Ej, muszę kończyć.
O, dobra. To nara.
To pa. Pa, widzowie.
Dobra widzowie, to będzie też koniec odcinka, więc nara, ja sobie zostawić lajka, suba i zarekomendować kanał. Nara.